Witam, tutaj MikoLiks. Zawiozłem panią pod kościół. I jest to drugi odcinek z Mafii, edycji ostatecznej, remake'a. Dokładnie tak. I tutaj się przenosimy do 1930 roku. Dla tych, co nie oglądali pierwszego odcinka. Wcielamy się w Tomiego, taksówkarza, którego dopadła mafia. Tak, no i teraz wozimy pasażerów, jak na taksówkarza przystało. Zapraszam, zapraszam. <laughs>
Art gallery. Get me there quick.
Galeria sztuki już się robi.
Sure. Quick I can do. Taking some time out. What's it to you? Not much. Just talking. I'm paying you to drive, so do that. Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse. The work's not out there, pal.
O, na czas tutaj mamy.
Work is always there. You just have to find it.
Bo inaczej nam chyba nie zapłaci.
I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days.
A propos właśnie zapłaty.
I saw this crapshoot depression coming.
Dobra, posłuchajcie sobie.
Sold up before the crash.
<laughs>
So yeah, I get to be busy. Your busy day's gonna be looking at old paintings?
Posłuchajcie.
I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you.
Wow.
If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then, driving quit bothering me. Yeah, I get you.
Dobra, a propos właśnie zapłaty, to ta starsza pani mnie wtedy nie wzięła i nie zapłaciła. <laughs> Trzeba przyznać, że ludzie <laughs> nie wypadają dosyć sympatycznie. No ale cóż. Co ja mam poradzić? Słyszę, słyszę. Proszę mnie tutaj przepuścić na chama, ale co z tego? Wsiadaj. <laughs>
Coming right up.
Z drogi! MikoLiks jedzie! Git. No.
Idziemy prosto, obejrzyjcie sobie tutaj miasto, widoki i tak dalej. Wszystko ogólnie bardzo ładne. Wow! Cóż za zderzenie. Prawie, że było. Kurde, chciałem go wyminąć. No masz ci los. Dobra.
Can you drop me in front of City Hall?
Oczywiście. Droga pani.
Anytime. Have a good day.
Szukamy kolejnego klienta. W końcu, kurczę, jakaś bardziej sympatyczna osoba się trafiła. A większość, kurde, pasażerów. No tak, jeżdżę jak wariat, ale to nic. W ogóle nie po tym pasie. Co z tego nikt nie zauważy, prawda? Nie róbcie tego w domu! <laughs>
You look like shit.
I've been working since 5. What's your excuse?
Booze.
Figures. Where are we going?
Little Italy, 21st Street. Don't worry, you can pay the fine. I drunk all the booze. There's nothing for him to see.
O nie.
You don't tell them when I break the limit. Good deal.
Great deal. Got any I don't know.
Minąłem ulicę, ale to nic.
This look like Little Italy to you?
Czerwone. Stoimy.
Got any
I've seen them go after guys for less.
Yeah, so if they think they can shake something out of you, they will use any excuse. This city's corrupt as all hell.
Sure is.
Tak. No i to jest to miejsce, jeżeli pamiętacie, co uciekaliśmy. Jeżeli pamiętacie w pierwszym odcinku.
You sure this is the right way?
Jestem pewien. <laughs> Tutaj jest właśnie bardzo pomocna mapa, gdzie widzimy, gdzie jest właśnie cel mniej więcej i gdzie jest dobra droga. Gdzie jest w ogóle droga.
Be there. Just up here on the corner, please.
Dobra, dobra.
Hey, my cousin has a coffee stand around the corner. Tell him Lucio sent you. Take a break, huh?
Thanks. Might just do that.
O cholera! Czyżby to jest ta szajka?
How you doing, pal? You know me? Yeah?
Łotry bandyty!
What's wrong?
Chuligany!
Mr. Morello's a little bent.
O cholera.
Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much rocking for a while, eh? <laughs> Look at this guy. I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
Jak szybciej biegać? Chyba się nie da szybciej. Czy się da? Ejże. Jeszcze raz.
Who do you think you are?
Tu, tu, tu. O kurcze. Tędy. Dobra. Kurczę, muszę ogarnąć sterowanie, bo będzie grubo. Wezmą mnie zaraz dopadną.
Look at this.
No co niedostępny? Wow! Ale udało się zwiać. <clears throat>
How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don?
Nah, I just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? I tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Okay, then. See you boys around.
Uuu.
Let's go, Lou.
Thanks. Least we could do.
Come on, let's go say hi to the Don.
Don Salieri? Yeah. He's gonna want to hear about this.
No i prawidłowo, spoko ziomek. Rozdział ukończony. Imprezka u Mołotowa. 30 rok.
What do they call you, son?
Thomas. Thomas Angelo, sir.
Frank told me you ran into some trouble.
Yes, sir. My cab got smashed up pretty good.
Morello's thugs went after him on account of Tommy helping us.
This, taxi, that's your livelihood?
Yes, sir.
I feel a sense of responsibility here. So I'm going to set you up with a small loan, enough to get that cab of yours fixed up.
I appreciate that, sir, but I'm not looking for a handout.
Then what are we doing here?
I just want a shot at the bastards who wrecked my cab.
You hear that, Frank? The kid wants my permission to get into a fight.
Yes, I heard.
Okay, Tommy Angelo. All of Morello's girls hang out at a bar of yours. Paul, you know the place.
Sure do, boss.
Good. You can ride along with Tommy. There's a lot right next to the bar where they park their cars. Go smash up a few tin cans, send Morello a message. He can't rough up hardworking Joes in my neighborhood without getting a black eye.
Thank you, Mr. Salieri. I won't let you down.
And Tommy, when you get back, we'll talk about what's next for you.
Tread careful.
Eh?
Sure.
Nah, you got more time to sit on your ass. Nah, you don't lose your job that easy.
I hate sitting around.
Musimy się więc rozejrzeć. Tutaj mamy gazetę. Przeczytamy ją. Gazety, sorry, notatkę. <laughs> Dom Salieri. Piszę do pana, by wyrazić swoją radość, że zechciał pan przyjąć zaproszenie na ślub mojej córki. Jeśli jednak jest coś, czego szczególnie by sobie pan życzył lub oczekiwał, proszę mnie poinformować. To będzie naprawdę wspaniały dzień, a fakt, że cały świat ujrzy pana dającego swoje błogosławieństwo temu wydarzeniu, uczyni go jeszcze bardziej wyjątkowym i godnym zapamiętania. Pana wierny przyjaciel i nie wiem, czy to dobrze czytam, jak coś to sorry, Giovannini Romano. Tak, włoskie, tak.
I get it.
Aha, i to są te zielone punkciki w takim razie. O, siema, siema. <laughs> Witam państwa. Kolejna notateczka o prohibicji zakazu alkoholu. No tak, no bo bar to bar. Prohibicja pozostanie w mocy. Produkcja, <laughs> przepraszam, jakoś nie wiem. Problem z czytaniem, może z tych emocji. Produkcja i sprzedaż alkoholu pozostaną nielegalne. W wygłoszonym dziś dla prasy przemówieniu prezydent Herbert Hoover, chyba tak powinienem przeczytać, podkreślił ponownie, że szlachetny eksperyment prohibicji nie zostanie przerwany. W odpowiedzi na krytykę ze strony demokratów obiecał też stworzenie skuteczniejszego i lepszego biura prohibicyjnego, które uniemożliwi nielegalny handel i przemyt. No właśnie.
See. See. The bars are closed. For you, I'm afraid. Come back later. With Paulie or Sam. But we're grateful for the dough.
Chyba wszystko.
We gotta go. Long drive back north.
No.
Who is this guy?
Więc idziemy tam.
Paulie, he with you?
Yep.
Okay. But we're grateful for the dough. We gotta go. Long drive back north.
So, ciao, Polly. Oh, she's gonna sing. <laughs> Who's this then?
Vinny, this here's Tommy Angelo. We're doing a little job together.
All right, good, good. Hey, you need bean shooters or ruts?
No, fabuła się coraz bardziej rozkręca.
Need something to write off a few cars.
Huh. Oh, I got just the thing. This plastic should do the trick.
Hey, if the bat don't work out for use, I got a few cocktails here.
Ay, ay, ay.
Mołotowa.
Careful with them, though. Don't want to burn out your short hairs. It gives you the hard time. I'll straighten them out.
Chodzimy w kółko.
Come back, sure. But nothing leaves the room.
Dobrze.
Hey, genius! Get your head out of your ass!
The fuck there, Paulie? You can't just sneak up on a guy like that.
I'm sorry, Ralphie. I'm just busting your balls.
Co on taki wystraszony, zająkany?
See you're still limping. Guess we got two cripples working here. <laughs>
We ain't nothing alike. You got that, Ralph?
Sure, Paulie. Yeah.
Tommy.
Zastraszony.
Tommy Angelo.
Good to meet you.
Like I said, Ralphie here's a cracked egg. But you bring him a stolen car, he'll make it yours. Tom and me, we got a job to do. I need some wheels.
Well, Paulie, it ain't a hot rod, but it'll get you across the town.
All right, let's go. You're driving. And don't let me catch you loafing off again.
I'm cutting your brake line, asshole.
The good life, and you're driving something my mom bought years ago.
Tak, ale ten temat to jest temat na odcinek kolejny.
Hey, old Ralphie probably got it taken out of her yard.
Ja wam dziękuję za obejrzenie. Trzymaj.